Cześć, zapraszam na krótkie podsumowanie tysiąc dwudziestego czwartego rozdziału mangi One Piece. Jeżeli oglądasz anime, a nie czytasz mangi, to ostrzegam cię przed spoilerami. Jeżeli filmik Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach. Dzięki i zapraszam do słuchania. Na początku rozdziału widzimy, że Usopp, Nami, jak również Tama i Speed są na drugim piętrze zamku i teraz muszą się zmierzyć z siłami Kaido, ale z takimi zwykłymi waitersami. W zasadzie to muszę powiedzieć, że jestem zdziwiony, że wszyscy poza Usoppem się chowają, ale z drugiej strony mm, trochę to rozumiem, bo celem Piratów Bestii jest zabicie lub wykluczenie Tamy, no której to moc spowodowała przejście giftersów na stronę samurajów. Osobiście zastanawiam się, co by się stało, gdyby Tama na przykład straciła przytomność. To znaczy, czy moc jej owocu jest trwała i giftersi nadal byliby po stronie samurajów, czy może efekt jej owocu by zanikł, tak jak na przykład kiedy Sugar z ekipy Doflamingo została znokautowana, to wtedy wszyscy ludzie, którzy byli zamienieni w zabawki, no zostali odmienieni. Pytanie, czy giftersi, jakby Tama straciła przytomność, też czy wróciliby na stronę Kaido? Z drugiej strony, wydaje mi się, że to Kibidango tworzone przez Tamę nie zniewalają giftersów, tylko po prostu pozwalają im doświadczyć pewnego rodzaju oświecenia, które powoduje zmiany strony w walce. No bo mm, wydaje mi się, że gdyby Kibidango zniewalało giftersów, to moim zdaniem byłoby to dość takie słabe, bo to by było zwykłe niewolnictwo, a w zasadzie nawet gorzej, bo to by było niewolnictwo przez pranie mózgu. Natomiast ze względu na to, że przecież strona samurajów i słomianych kapeluszy jest przeciwna zniewalaniu ludzi i w ogóle ten koncept niewolnictwa jest taki mocno krytykowany w One Piece, no to myślę, że używanie tej mocy, gdyby ona prała mózgi, byłoby lekką hipokryzją. No dobra, wracając do chaptera, widzimy, że Usopp jeździ na jakimś krokodylu, który później się okazuje po prostu giftersem, który krokodyla ma na głowie. Powiem szczerze, że nie zazdroszczę temu gifterowi, bo przecież możemy się domyśleć, że on pewnie gdzieś tam ma swoją własną głowę i ta głowa musi się znajdować w środku tego krokodyla, więc jest nawet dziwne, że koleś się nie udusi. No dobra, ale mniejsza o to. Usopp wykorzystuje fakt, że niedaleko gdzieś tam walczy Big Mama, która wyzwala ogromne ilości królewskiego haki, które nokautuje wielu piratów bestii, no i Usopp udaje, że to jest jego moc. I tutaj w ogóle należą się propsy przede wszystkim dla Usoppa, że sam nie zemdlał od tego haki. No i propsy dla Big Mamy, która ma tak silne królewskie haki, że nokautuje ludzi na taką dużą odległość, no i przez ściany. No chyba że tutaj też dokłada się królewskie haki Kida i to jest po prostu taka nokautująca mieszanka. Ja się też zastanawiam, czy Usopp nie będzie czasem trzecią osobą z załogi, która zaraz po Luffym i Zoro, u której pojawi się królewskie haki. No bo jak wiemy, kłamstwa Usoppa lubią troszkę, lubią zamieniać się w prawdę. Więc to może być teraz tak, że Usopp udaje, że ma królewskie haki, ale w przyszłości, chociaż wątpię, wątpię, że to będzie w, w, w kraju Wano, ale w przyszłości myślę, że naprawdę będzie je miał.
Dalej w chapterze widzimy, że w wieży w prawej części czaszki Franky po walce z Sasakim obecnie towarzyszy załodze Lawa w walce z siłami Kaido, które to próbują się wedrzeć na Life Floor, czyli na to piętro otwarte, gdzie obecnie Zoro i Sanji walczą z Kingiem i z Queenem. No i w zasadzie pewnie lepiej, jakby im się to nie udało, bo mogliby przeszkodzić w tamtej walce, więc lepiej te siły Kaido powstrzymać. Dalej na trzecim piętrze widzimy pożar, który wydaje się być już dość duży. Nie wiem, czy to jest ten ogień utworzony przez Czarną Marię, czy może po prostu to już ten ogień z pożaru, który wzniecił wcześniej Orochi. Jeżeli to jest to drugie, to zakładam, że niedługo spali się cały zamek i wszyscy i tak pewnie będą zmuszeni gdzieś uciec, na przykład na Life Floor albo na jakąś inną otwartą przestrzeń. W każdym razie widzimy Brooka, który niesie nieprzytomną, aczkolwiek uśmiechniętą Robin. Pokazuje to, że mimo że wyczerpana fizycznie, no to Robin troszkę się spełniła, bo udowodniła swoją przydatność nie tylko ze względu na swoją wiedzę, czyli tą umiejętność czytania poneglyfów, ale też ze względu na swoje umiejętności walki. No i propsy dla niej, bo ta demoniczna forma, którą pokazała w tej ostatniej walce z Czarną Marią, była przekozacka, więc Robin rzeczywiście ma prawo być dumna. No i na tym samym piętrze widzimy też plemię Minków, którzy pewnie od teraz będą asekurować i chronić Brooka i Robin przed siłami Kaido. Na czwartym piętrze jest Jinbei i załoga Kida i tak się zastanawiam, czy ten hit z załogi Kida czasem się do tego pożaru w zamku nie przyczynia, no bo za każdym razem jak go widzimy, to on tym ogniem swoim zieje na wszystkie strony, na wrogów, więc pewnie też jakiś mały pożar mógłby spowodować. No i też yy, mnie ciekawi, czy Jinbei za pomocą swojego karate ryboludzi jest w jakimś stopniu w stanie ugasić pożar, albo może chociaż troszkę spowolnić jego rozprzestrzenianie się. No ale to zobaczymy. Na kolejnym panelu widzimy, że na Life Floor mimo wszystko docierają z zamku jakieś posiłki piratów bestii, które są na wejściu powstrzymywane przez między innymi przez Kawamatsu i szefów Yakuzy. Na górze czaszki Kaido cały czas walczy z Yamato. Mi się wydaje, że Yamato nie jest jakimś dużym zagrożeniem dla Kaido, natomiast jest tam po prostu po to, żeby chwilę zająć Kaido, zanim Luffy przyleci na Momonosuke, żeby się z tym Kaido ostatecznie rozprawić. Jeżeli chodzi o samą Yamato, no to widzimy, że ma dość silne ataki, no ale Kaido ma w zasadzie takie same ataki, tylko dużo silniejsze. Pojawił się też flashback z dzieciństwa Yamato, który pokazuje, że od małego używała ona królewskiego haki, choć to było nieświadome. Powiem szczerze, że w tym flashbacku Kaido troszkę mnie zaskoczył, bo mimo że wiadomo jest, że on po prostu ma takie podejście, że nie zabija wrogów, tylko łamie ich wolę, czyli zamyka ich do więzienia, głodzi i czeka, aż no, dołączą się do niego po prostu. Tak nie sądziłem, że będzie stosował te same techniki do swojej rodziny, szczególnie do Yamato, która jeszcze była wtedy dzieckiem.
No w każdym razie Kaido wrzuca ją do jaskini z jakimiś trzema samurajami, którym Kaido również próbuje złamać wolę walki. Yamato totalnie zdruzgotana w ogóle myśli, czy zostanie zaraz po prostu zabita przez tych samurajów, no bo wiadomo, jest dzieckiem Kaido. No ale nie. Jedyne jedzenie, jakie dostają, oddają Yamato. Sami nic nie jedzą, a tych mieczy, które Kaido im tam zostawił, żeby walczyli między sobą, to później używają do ucieczki. W ogóle możemy się domyślić, że to nie są jacyś zwykli samurajowie, tylko pewnie daimyo różnych części kraju Wano, bo taki pierwszy zwykły, pierwszy lepszy knypek samuraj to by pewnie od razu zginął, Kaido by go zabił, albo by szybko umarł z głodu w tej celi. No i też widzimy tam gościa, który wygląda jak Zoro i jest to najprawdopodobniej Shimotsuki Ushimaru, czyli pan feudalny regionu Ringo, o którym było mówione w poprzednich chapterach. Koleś się pewnie okaże, że jest po prostu ojcem Zoro. Jest też taka teoria, że ten Shimotsuki Ushimaru to jest admirał Green Bull, bo kilka lat temu, jak pierwszy raz pokazali go od tyłu, Ushimaru, to był w jakiejś takiej szacie, na której były narysowane właśnie zielone byki. Ja trochę podchodzę do tej teorii z rezerwą, mimo że w tym konkretnym rozdziale Ushimaru na pewno był głodny, ale jednak oddał całe jedzenie Yamato. A jak wiemy, admirał Green Bull nie je. Więc może to jest po prostu tak, że Ushimaru nie musi jeść, albo dał jakąś przysięgę, że na przykład, nie wiem, nic nie zje, dopóki Wano nie będzie wolne, czy coś takiego. No a w międzyczasie został admirałem i teraz po prostu dzięki swojej sile woli nie musi jeść. No wiadomo, że normalnie nie byłoby to możliwe, ale jako że mówimy o One Piece, no to taka możliwość się pojawia. Chociaż tak jak mówię, ja troszkę powątpiewam w tą teorię, bo jeżeli byłaby ona prawdziwa, no to dlaczego tego admirała Green Bulla nie byłoby tutaj teraz i nie walczyłby o wolność Wano, prawda? Na końcu rozdziału widzimy, że samurajowie albo przeczytali na głos dziennik Odena, albo jakoś nauczyli Yamato w tak krótkim czasie czytać. W każdym razie oni, jak i Yamato, mają teraz nowe informacje o przyszłości kraju Wano, no i o tej bitwie, która wydarzy się za dwadzieścia lat, czyli na sto procent o tej bitwie, która jest obecnie. Tam jest też taka scenka, że Yamato przez sen mówi, że po walce o Wano uda się na morze i stanie się dużo, dużo silniejsza, co mi się wydaje troszkę takie dziwne, bo ona już jest mega e, silna. Jak e, miałaby być jeszcze silniejsza od tego, co teraz, to już na pewno byłaby e, albo na poziomie Yonko, albo jeszcze wyższym. No i też trochę takie, to jest kolejne potwierdzenie, że Yamato dołączy do słomianych kapeluszy, chyba że Oda nas troluje i Yamato na przykład zginie, żeby było tak bardziej dramatycznie. Tak jak Ace zginął w wielkiej bitwie w Marineford, tak i przydałoby się pewnie, żeby dla ukazania powagi sytuacji, żeby ktoś istotny zginął w równie wielkiej bitwie na Onigashimie. I mimo że Yamato teraz sobie jako tako radzi z Kaido, to może się przecież okazać, że jak przyleci Luffy, to Yamato będzie już na przykład umierająca, przez co doda to jeszcze większego kopa Luffy'emu do pokonania Kaido.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o omówienie tego rozdziału. Jeżeli Ci się podobało, to tak jak już mówiłem na początku, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek. Jeżeli będzie dobry odzew, to pomyślę o nagraniu również do kolejnych chapterów takich omówień. To dzięki, na razie, cześć.